Cześć, nazywam się Ania Łukawska i ten filmik jest poświęcony chorobom bakteryjnym. Dlaczego choroby bakteryjne tak warto e, zapamiętać? Dlatego, że częstymi pytaniami na maturach oraz w testach jest pytanie: odróżnij chorobę bakteryjną od wirusowej lub jeszcze jakiejś innej. Albo podaj drogę zakażenia takiej choroby, albo objawy czy profilaktykę. Oczywiście oprócz takich szkolnych potrzeb do wiedzy o chorobach bakteryjnych, myślę, że takie, taka wiedza przydaje się również w życiu, bo te choroby są napotykane w naszym świecie przecież. Może zacznijmy od takiej dosyć popularnej choroby, jaką jest borelioza. Drogą zakażenia boreliozą jest oczywiście ugryzienie przez kleszcza. Ale nie każdego kleszcza oczywiście. Musi być to kleszcz, który jest nosicielem krętków boreliozy. Nie każde ugryzienie kleszcza powoduje chorobę boreliozy. Są to poszczególne przypadki. I objawy właśnie takiej boreliozy, tej choroby, jest po pierwsze czerwona plamka, czyli po ugryzieniu zostaje taka czerwona, jak trochę jak po komarze mniej więcej, tyle że nie jest bąblem, a plamką po prostu. Człowiek ma takie złe samopoczucie, takie jak w pochmurne, zachmurzone bardzo dni i po pewnym czasie, dosyć nawet krótkim, mamy objawy bardzo podobne do grypy. Jeżeli ugryzie wasz kleszcz i po wyjęciu tego kleszcza czujecie takie choroby, takie objawy, jakbyście mieli zaraz być chorzy na grypę, czyli bolą was mięśnie, jesteście słabi, macie gorączkę, to jest to znak, żeby pójść do lekarza i powiedzieć o tym, że ugryzł was kleszcz i macie takie objawy i podejrzewacie boreliozę. Jak można takiej boreliozy uniknąć? No nie jest to zbyt łatwe, ale można próbować. Profilaktyką do takiej choroby jest oczywiście używanie, środowisk, yy, używanie różnych środków przeciw kleszczom, unikanie miejsc, w których kleszcze występują, czyli latem przede wszystkim jakichś lasów, takich różnych zarośniętych miejsc. Jeżeli już idziemy na spacer do lasu, warto założyć długie spodnie albo bluzkę długo, z długim rękawem. Kiedy przechodzimy z takich miejsc, trzeba się dokładnie sprawdzić, czy gdzieś ten kleszcz nam się nie wbił. On jest bardzo malutki, trudno go zauważyć, ale trzeba, trzeba sprawdzić, bo z każdym dniem ten kleszcz rośnie. Następną taką chorobą jest cholera. Popularna w nazwie, znana, myślę, że z tego najbardziej. Ale skąd ta cholera się bierze? Drogą zakażenia takiej choroby jest to spożycie zanieczyszczonej wody albo zjedzenie takich pokarmów, które zawierają, zawierają w sobie krętek cholery. I objawem tej choroby, czyli to, jak możemy ją rozpoznać, jest przede wszystkim biegunka. Biegunka, wymioty, ogólne złe samopoczucie, I jakby nasz organizm wydala kał, który jakby przypomina taką wodę po przemyciu ryżu i on ma taki charakterystyczny, słodki smak. To jest już taki, taka oznaka cholery. To są te właśnie główne objawy, najbardziej charakterystyczne. Profilaktyka do takiej choroby jest oczywiście to, jakby przed czym możemy się uchronić przed drogami zaka- zakażenia, tak? Czyli jeżeli ta choroba występuje, jakby drogą zakażenia jest spożycie zakażonej wody, to znaczy, że profilaktyką będzie jakby ochrona ujęć wody pitnej, żeby izolować wodę pitną od niepitnej, żeby filtrować wodę, żeby pić tylko wodę zdatną do picia. Jeżeli zakaża, jeżeli drogą zakażenia również w tej chorobie jest przez pokarmy, które mogły być zakażone krętkami cholery, a jak wiemy, że drogą zakażenia jest również woda, to znaczy, że chodzi o owoce morza przede wszystkim, żeby je dobrze umyć, żeby nie jeść surowych owoców morza, nie wiadomo jakiego pochodzenia, żeby zawsze to sprawdzić, żeby były one przebadane i przede wszystkim chodzi o to, żeby były one po prostu umyte. Kolejną taką chorobą bakteryjną jest czerwonka bakteryjna. Czerwonka bakteryjna, która drogą, której drogą zakażenia jest droga pokarmowa, czyli ta najbardziej popularna. I objawami tej choroby to są takie ostre bardzo biegunki, którym towarzyszy krew i śluz. Jest to bardzo na pewno nieprzyjemne. E, oczywiście towarzyszy temu również gorączka i ból brzucha, co za tym idzie z biegunką. E, człowiek czuje się fatalnie, moim zdaniem, wtedy tak sobie wyobrażam, że człowiek z gorączką, bólem brzucha i ostrą biegunką. E, ale jak można się ustrzec przed taką czerwonką bakteryjną? E, chodzi tutaj przede wszystkim o higienę osobistą, o to, żeby myć ręce, żeby myć żywienie, no żywienie, pokarm po prostu, żeby nie jeść niczego, co jest brudne, żeby korzystać tylko i wyłącznie z wody pitnej i taką też wodą najlepiej umyć pożywienie, które spożywamy, żeby myć te ręce, bo nimi również dotykamy to pożywienie i to nimi czasami jemy niektóre składniki. Kolejną taką chorobą bakteryjną jest dur brzuszny, inaczej tyfus brzuszny, tak go też czasami nazywają. Jest to taka choroba, która jakby jest przekazywana przez spożywanie pokarmów lub wody zakażonej takim właśnie, taką właśnie bakterią.
I właśnie ona, możemy też powiedzieć, że oprócz spo-, przez spożywania na po-, przez pokarmy, jest również przenoszona przez różne owady. I taką, takimi głównymi objawami tego duru brzusznego jest to, że mamy gorączkę, bóle brzucha, że mamy wysypkę koloru różowego na sobie, że mamy zapalenie spojówek również, mamy bardzo takie zmęczone oczy, nasz węch jest bardziej taki, bym powiedziała, mniej wyostrzony. To są takie główne chyba objawy duru brzusznego. Ale jak się przed tym ustrzec, czyli profilaktyka po prostu. Trzeba myć owoce i warzywa, bo tam często właśnie zdarza się ten dur brzuszny, ten tyfus. Trzeba pić zdatną wodę do picia, pitną wodę, trzeba na to zwracać uwagę, żeby unikać kontaktów z jakimiś zakażonymi bakteriami, znaczy jakimiś osobami, które są zakażone tą chorobą, żeby unikać też warzyw, owoców, pożywienia przede wszystkim, które wiemy i mamy świadomość, że były albo są nadal zakażone tą bakterią. Kolejną chorobą, też myślę, że dosyć znaną, to jest gruźlica. Ta choroba pojawia się pewnie na poziomie licealnym również w języku polskim. Gruźlica, choroba, która przekazywana jest drogą kropelkową lub pokarmową, która objawia się bólem w klatce piersiowej, ogromnym kaszlem. Kiedy ten człowiek już zacznie kaszleć, to naprawdę słychać, że ten kaszel jest na pewno inny niż kaszel u człowieka, który jest przeziębiony po prostu. Kłuje klatka piersiowa, ona cała boli. Tak naprawdę też jesteśmy tacy wymęczeni, wyczerpani, bladzi, mamy gorączkę, źle się strasznie czujemy, zdarzają się to, że plujemy krwią. To są też takie, taka główna objawa, że, że tą, tę krew wypluwamy z siebie. Przede wszystkim profilaktyka do takiej choroby to jest unikanie kontaktów z osobami chorymi na gruźlicę. Inną profilaktyką jest to, że możemy na tą chorobę się zaszczepić. I to jest już plus do innych chorób, bo nie na każdą chorobę jest szczepionka, na tą akurat jest. Ważne jest też, żeby prowadzić badania, żeby się badać. Jeżeli słyszymy jakiś dziwny kaszel u nas, którego wcześniej już nie słyszeliśmy jeszcze, gdzie naprawdę boli nas klatka piersiowa. W ogóle z każdym kaszlem powinniśmy się udać do lekarza. Lekarz od dróg oddechowych to oczywiście lekarz pulmonolog, który Was zbada, zrobi badania i wtedy się okaże. Są jeszcze dwie ważne choroby bakteryjne. Jest to, pierwszą jest tężec. Tężec pewnie również znany. Osoby, które są już pełnoletnie, na pewno miały ten drugi etap szczepionki już na tężce zaliczony. Tężec. Zarażamy się przez kontakt tak naprawdę z, z zranionej skóry, na przykład dłoni, z ziemią, która jest zakażona, która ma w sobie właśnie tą laseczkę tężca. To jest ten kontakt, to jest ta droga właśnie zakażenia, czyli że w ziemi czasem znajdują się właśnie laseczki tężca i jeżeli my mamy jakąś ranę w ręce, w nodze czy w, w innym części ciała, którą dotykamy właśnie tej ziemi, w taki sposób możemy się tą chorobą zarazić. Jak ona się objawia? Objawia się tym, że mamy skurcze mięśni, czyli coś takiego, kiedy mamy niedobór magnezu mniej więcej. Tyle, że na początku te skurcze objawiają się w skurczach żuchwy i to jest to charakterystyczne właśnie, że te skurcze są właśnie w tych miejscach. Mamy taki szczękościsk. Czasami się mówi, że ludzie bardzo strasznie e, seplenią albo mówią niewyraźnie, trochę bardziej niż ja i wtedy <laughs> mówi się, że to jest właśnie ten szczękościsk. E, Potem tak naprawdę e, powoduje ta choroba takie wygięcia bardzo różne tego ciała, ona tak skręca to ciało, robi takie różne skurcze, to jest naprawdę pewnie bardzo nieprzyjemna i bolesna choroba. Przed nią można się ustrzec, tak jak już na początku wspomniałam, szczepionką. Kiedy kończymy osiemnaście lat, wtedy e, tak myślę, że każdy dostaje takie wezwanie do swojego e, lekarza, żeby się zaszczepić na tężca, to jest ta druga tura, z tego co pamiętam. E, I oczywiście ważne jest to do profilaktyki, żeby nie mieć kontaktu z takimi ludźmi, żeby, e, którzy są na tego tężca chorzy, e, i żeby nie mieć kont- ale wasz, już kontakt z ludźmi jednym, ale kontakt otwartych ran z ziemią zakażoną to drugie. Przy kontakcie ludzi chodzi przede wszystkim o kontakt krwi, żeby ta krew się z tym drugim człowiekiem nie wymieszała, bo ta krew już jest zakażona. I ostatnią już chorobą jest to wąglik. Na pewno Wam się gdzieś ta nazwa obiła o uszy. Wąglik, droga zakażenia tej choroby jest przez spożycie mięsa zwierzęcego, które było już zarażone laseczką wąglika. I objawami takiej choroby to są takie guzki podskórne, czerwone, bolące, wymioty, Biegunki, krwawienia. E, bardzo niesympatyczna choroba, e, ale jak się przed nią ustrzec? Da się przed nią ustrzec przede wszystkim, e, taka jest profilaktyka, żeby nie jeść e, mięsa, które jest e, oczywiście e, nieumyte, nieugotowane, które jest nie wiadomego pochodzenia. Warto zawsze wiedzieć, skąd to mięso jest i czy ono jest przebadane, czy jest zdrowe, e, żeby jeść potrawy gotowane e, oraz na wąglik jest też szczepionka, czyli możemy się zaszczepić. Co do chorób to już wszystko, to było parę chorób, e, chyba siedem, e, które pojawiają się na poziomie licealnym i e, często dotyczą jakichś zadań i pytań na maturze i testach. Dziękuję.